Ach, te szalone kosmiczne wątpliwości. Zjeść jabłko czy cebulę? Co jest lepsze? Kosz na śmieci czy miotacz ognia? I na koniec dylemat tego tysiąclecia. Jaka jest różnica między naleśnikami amerykańskimi a francuskimi? Odpowiadamy na te wszystkie i jeszcze więcej pytań. Jabłko kontra cebula. Istnieje angielskie powiedzenie, że jedno jabłko dziennie pozwala uniknąć lekarza. A ja powiem wam, że cebula pozwala uniknąć wszystkich. Coś dla introwertyków. Jabłko bardzo dobrze smakuje, więc zjedzenie go nie wymaga żadnego wysiłku. Z kolei spożycie cebuli jest nie tylko zdrowe, ale także ćwiczy siłę woli. Jeśli w miejscu publicznym ugryziecie jabłko, nikt tego nie zauważy, ale gdy zrobicie to samo z cebulą, z pewnością przyciągniecie niejedno spojrzenie. Oczywiście dlatego, że jesteście niesamowici, nie kryjcie swoich łez, są przecież szlachetne. Pies kontra kamień. Pies potrzebuje jedzenia, a kamień nie. Pies musi pić, w przeciwieństwie do kamienia. Psa trzeba wyprowadzać co najmniej trzy razy dziennie, a kamienia wcale. Kamień możecie położyć na półce i zupełnie o nim zapomniecie. Psiak z pewnością sprawi, że będziecie o nim pamiętać. Wystarczy spojrzeć w oczy czworonoga i od razu robi wam się ciepło na sercu. Z drugiej strony do kamienia można przyczepić sztuczne oczka i świetnie się z nim bawić. Pieniądze kontra muszelki. Muszle są tak samo dobrą walutą jak każda inna. Im więcej ich zgromadzicie, tym trudniej znaleźć kolejne. Inflacja! Wszystkie pieniądze są takie same. Zwykły papier i monety. A spróbujcie znaleźć dwie identyczne muszelki. Naszyjniki i bransoletki wykonane z pieniędzy wyglądałyby po prostu głupio. Z kolei te zrobione z muszelek to naprawdę piękny i elegancki dodatek. Pieniądze nie rosną na drzewach. Muszle też nie, ale bez problemu można je znaleźć nad brzegiem morza. Luksusowy samochód kontra pick-up z lat siedemdziesiątych. Gdy w luksusowym aucie coś się zepsuje, za naprawę zapłacicie fortunę. Natomiast uszkodzony element starego pick-upa bez problemu da się zastąpić jakimś innym znalezionym w szopie. To załatwi sprawę przynajmniej na kilka dni. Jeśli chodzi o recykling, w przypadku starego pick-upa wcale nie musicie się tym martwić, po prostu zaparkujcie go gdzieś z tyłu domu, a idealnie wkomponuje się w krajobraz. Do luksusowej fury na pewno nie uda wam się zapakować całej rodziny i worków z ziemniakami. Nie ma tam tyle miejsca. Jeśli wasze dzieci od dawna błagają o domek na drzewie, możecie zdemontować swój stary pojazd i zbudować chatkę z otrzymanych elementów.
Mydło kontra piasek. Mydło może wysuszyć waszą skórę, a nawet wywołać alergię. A czy kiedykolwiek słyszeliście o problemach skórnych po kontakcie z piaskiem? No właśnie. Gdy już umyjecie naczynia i ręce, możecie dla zabawy zakopać się wraz ze znajomymi w piasku. Jeśli podczas używania mydła zacznie zbliżać się do was jakieś dzikie zwierzę, możecie obronić się, rzucając mu w oczy piaskiem. Mop kontra kot. Po pierwsze, jeśli macie w domu leniwego kota, wcale nie potrzebujecie mopa. Wystarczy, że poprzesuwacie zwierzaka po podłodze, a on później umyje się sam. Jeśli wasz mruczek jest aktywny, to wykona całą pracę za was. Musicie tylko przyciągnąć jego uwagę laserem lub inną zabawką. Macie miauczącego przyjaciela, który uwielbia kąpiele? W takim razie może wam pomóc z praniem ręcznym. Pamiętajcie, im dłuższe futro, tym lepiej zbiera kurz i brud. Wykorzystajcie tę informację na swoją korzyść. Kosz na śmieci kontra miotacz ognia. Jeśli macie miotacz ognia, w ogóle nie musicie wychodzić z domu, żeby pozbyć się śmieci. Wystarczy, że je podpalicie. Gdy ktoś zobaczy, że macie w domu miotacz ognia, na pewno nigdy nie ośmieli się odezwać do was złym słowem. Czy kosz na śmieci też tak działa? Mm, nie. Sąsiedzi urządzają grilla? Na pewno nie zaproszą was, bo macie kosz na śmieci. Z kolei z miotaczem ognia staniecie się główną atrakcją imprezy. Jeśli ktoś włamie wam się do domu, raczej nie radzimy bronić się koszem na śmieci, ale miotacz ognia w waszych dłoniach sprawi, że złodziej ucieknie gdzie pieprz rośnie, a wy zyskacie sławę. Nie wiadomo tylko, czy dobrą, czy złą. E-mail kontra gołąb pocztowy. E-maile są szybkie jak błyskawica, ale nie mają w sobie duszy. Otrzymanie listu przyczepionego do gołębiej nóżki to dopiero romantyczna wizja. Kiedy piszecie maila, doskonale wiecie, że zawsze możecie uzupełnić informacje w kolejnym, a więc stajecie się nieuważni. Gdy jednak ślecie list gołębiem pocztowym, przykładacie wielką wagę do tego, by ująć w nim wszystko, co chcecie przekazać. Jeśli macie gołębia pocztowego, nie musicie polegać na swoim połączeniu internetowym. Wasz ptak może nie dostarczyć wiadomości tylko wtedy, gdy napadną go jakieś drapieżniki albo jeśli zgubi drogę. No a jakie są na to szanse? Poza tym nie musicie się martwić, że ktoś przejmie od gołębia wasz list. Nikt przecież nie używa obecnie tego środka przekazu.
Winda kontra katapulta. Windy są wolne. Żeby dostać się na dwudzieste piętro, musicie poświęcić jakieś pół minuty. Dzięki katapulcie przemieścicie się tam w pięć sekund. Może trochę wymięci, ale hej, oszczędzicie mnóstwo czasu. Katapulty nie są zbyt precyzyjne, a więc zawsze możecie pobawić się w zgadywankę, gdzie wylądujecie tym razem. Jeśli pracujecie w wysokim biurowcu, wystrzelenie się z katapulty wprost do biura da wam lepszego kopa niż poranna kawa. Z kolei posiadanie katapulty w ogródku może równać się z posiadaniem własnego parku rozrywki tuż pod domem. System alarmowy kontra wąż ochroniarz. Alarmy są głośne i bezużyteczne, bo tak naprawdę tylko was budzą. Strzegąca domu żmija nie wydaje żadnych dźwięków, a zatem w końcu porządnie się wyśpicie. Jeśli chcecie użyć węża zamiast systemu alarmowego w aucie, owińcie go wokół kierownicy. Dałbym wiele, żeby ujrzeć wyraz twarzy złodzieja, który by to zobaczył. Alarmy często uruchamiane są przypadkowo przez koty, ptaki lub niewinnych przechodniów. Żaden z powyższych z pewnością nawet nie zbliżyłby się do węża, a więc koniec z fałszywymi alarmami. Złodzieje zazwyczaj zostają przestraszeni przez alarm i gdy tylko go usłyszą, zwiewają. Cichy wąż ochroniarz sprawi, że nie uda im się uciec za daleko. Karta na siłownię kontra głodny niedźwiedź. Chodzenie na dobrą siłownię kosztuje fortunę, a spotkanie z niedźwiedziem w lesie jest zupełnie darmowe. Jeśli głośno krzykniecie na niedźwiedzia i spróbujecie przybrać groźny wygląd, istnieje szansa, że zwierzak sobie pójdzie. Z kolei wasz trener personalny zapewne tego nie zrobi. Opuszczanie zajęć na siłowni może stać się złym nawykiem, ale jeśli spotkacie głodnego misia, pozostaniecie bez wyjścia. Będziecie musieli próbować mu uciec. Po treningu nigdy nie poczujecie się tak dobrze, jak po skutecznej ucieczce przed wygłodniałym niedźwiedziem. Elektryczna gitara kontra ukulele. Każdy potrafi zagrywać heavy metalowy kawałek na gitarze elektrycznej, ale spróbujcie dokonać tego na ukulele. Jeśli nastąpi awaria prądu, gitara elektryczna zmieni się w bezużyteczny kawałek drewna z plątaniną kabli, a ukulele zawsze pozostanie ukulele. Jeśli jesteście wielkim i muskularnym gościem, ale macie ochotę zamienić się na chwilę w słodziaka, ukulele w ręku bez problemu wam to zagwarantuje. W przerwie między piosenkami możecie wziąć dwa ukulele i sobie nimi pożonglować.
Telewizor kontra obraz. W telewizji ciągle emitują mnóstwo wiadomości, z których większość zazwyczaj nie jest zbyt dobra. A obraz nigdy nie sprawi, że posmutniejecie. Istnieje tyle kanałów telewizyjnych, że nie trudno się wśród nich pogubić. Obraz uwolni was od podejmowania trudnych wyborów. Jeśli oglądacie seriale w telewizji, zazwyczaj musicie długo czekać na kolejny odcinek, czasami nawet tydzień. Z kolei na obraz możecie patrzeć kiedy tylko chcecie i tak długo, jak wam się podoba, nawet cały tydzień bez przerwy. I na koniec najważniejsze pytanie w historii ludzkości. Czym różnią się naleśniki amerykańskie od francuskich? Sodą oczyszczoną, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło! Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.